I wanna be, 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 on this road again, on this road again, on this road again, just beginning. On this road again, on this road again, on this road again.
Cześć kochani! Dzisiaj, jak widzicie, mam już zrobiony podkład brwi, kontur, czyli wdrażam w życie tak zwane szybkie makijaże, e, takie, które po prostu przechodzimy do sedna. Mam nadzieję, że Wam się to spodoba. Ostatnio na Instagramie wielki e, szum wywołał e, jeden z makijaży. Szum, ale taki pozytywny szum, wiecie, o co chodzi. Taki, że ekstra Wam się to spodobało, takie mój wielki comeback, jeśli chodzi o artystyczne makijaże, no bo ja jednak to czuję, wiecie, uwielbiam e, bawić się kolorem, bawić się i stworzyłam coś na zasadzie takiego trochę festiwalowego looku w mocnych niebieskich akcentach, z turkusową krechą, z rzęsami oczywiście, więc dzisiaj będzie bardzo mocno, bardzo kolorowo, bardzo nieużytkowo, bardzo dużo będzie zabawy przy tym fanu, więc jeśli jesteś totalnym zwolennikiem tylko makijaży do użytku, od razu mówię, wyłącz to wideo, bo pewnie Ci się to nie przyda. E, dzisiaj będzie kolorowo, chcę wypróbować kilka kosmetyków. E, mam tutaj paletkę całą e, cieni Anastasia Beverly Hills, która prezentuje się w ten sposób i nimi właśnie wykonałam ten makijaż. Mam nadzieję, że wyjdzie mi to samo. Ciężko jest czasami mm, zrobić dokładnie to samo, ale trzymajcie kciuki. Mam nadzieję, że się uda. Cały make-up jest to trochę taka zabawa przypominająca troszeczkę cut crease. E, na pewno musimy zbudować najpierw bardzo mocne załamanie powieki. E, od razu uderzam do Warm Taupe. E, jest to taki właśnie bardzo fajny, przejściowy kolor, którym możemy idealnie budować załamanie powieki. Biorę też taką nowość u mnie. Jest to pędzel M A C dwieście siedemnaście. Bardzo kultowy pędzel, który Wam serdecznie polecam. Nabieram na czubek pędzla i buduję załamanie. Do cut crease'a trzeba mieć wręcz idealne oczy i tu Wam muszę powiedzieć, że e, jeśli macie chociaż lekką asymetrię, ja mam na przykład bardzo sporą asymetrię, jedno oko mam totalnie inaczej osadzone od drugiego i przy makijażach typu cut crease jest to mega widoczne, e, więc nie poddawajcie się, walczcie o tą perfekcję.
Będzie słychać wiertary. Nie mam na to wpływu. Od razu mówię. Kolejny y, odcień wpada w takim beżo, mm, ciężko powiedzieć, ale jest to kolor, który ewidentnie jest bardzo chłodnym odcieniem. Nazywa się Buen Fresco, Buen Fresco, Buen Fresco, jak tam wolicie. I tym samym pędzelkiem, jako kolejny kolor, buduję załamanie. On mi pozwoli wejść w taką tonację fioletu. Kolejny kolor, który wprowadzam, będzie to fiolet lekko opalizujący, który nazywa się Opaline. Opaline, Opaline. Tym samym pędzelkiem. Teraz czas zbudować cut crease w pięknych niebieskościach i mam tutaj produkt, który ułatwi mi życie. Nie wiem, czy słyszeliście o Vivid Bright z N Y Xa. Są to takie cienie w kremie, które są wodoodporne i które są tak napigmentowane. Mają przecudowne kolory, warte Waszej uwagi na sto procent. Powiem Wam szczerze, że jestem totalnie oczarowana i totalnie zachwycona, jeśli chodzi na razie o te produkty, ale jeśli chcecie film ze swatchami, to musicie mi to napisać. Ze wszystkimi mam praktycznie chyba wszystkie możliwe odcienie, mam dwanaście kolorów. Dostałam na testy od N Y Xa i kocham je. I aż się proszą właśnie o takie artystyczne makijaże. Teraz bardzo ważne jest, by bardzo równo zaznaczyć granice właśnie gałki ocznej na ruchomej powiece od wewnętrznego kącika oka. Czy Wy widzicie ten kolor? Następnie biorę pędzelek, jest to Zoeva dwieście trzydzieści jeden i będę docierać szczególnie boczną granicę, gdyż produkt jest wodoodporny. Trzeba z nim dosyć szybko pracować. Muszę odbić odrobinę nadmiar produktu, gdyż na ten kolor pociśniemy jeszcze jeden kolor. Z racji tego, iż potrzebujemy mięty, a tą miętę mam, by podbić właśnie kolor wcześniej dałam, mam tutaj przecudny kolor Anastasia Beverly Hills. Wszystkie cienie, które używam na chwilę obecną, jest to Anastasia. I mamy kolor, który nazywa się Aqua. Płaskim syntetycznym pędzlem wtłaczam ten kolor na ten kolor.
Jest on lekko opalizujący. Teraz potrzebuję czegoś idealnego na linię wodną. U mnie na przykład bardzo fajnie sprawdzają się produkty typu e, tak jak Eyeshadow Cream, ale z Makeup Atelier Paris. One są cholernie wodoodporne. Mam tutaj przepiękny niebieski kolor, który chcę dać na linię wodną. A on się nazywa Aquatic Blue, a jego numerek, bo czasem występują pod e, numerami E S C A B. I wprowadzam delikatnie na linię wodną. Od razu sięgam też po małą kuleczkę i, i staram się dokładnie rozetrzeć na linii wodnej. Kolejną rzeczą, by podbić odrobinę pigmentację, szczególnie właśnie na tej dolnej powiece, będzie wykorzystanie po raz kolejny Vivid Brights. I nie powiedziałam, jaki to jest odcień. Nazywa się Blue Paint. Wychodząc odrobinę w zewnętrznym kąciku oka i wyciągam. Jak również dam odrobinę tej farbki cienia w kremie i dokładnie rozetrę. Mogłam zrobić to na samym początku jak najbardziej. Niektórzy, niektórzy z Was będą mieli rację. Natomiast y, ja lubię robić pewnymi etapami makijaży. Nie lubię iść od razu naraz, na całość ze wszystkim. Lubię kontrolować make-up. Kolejny kolor, który dam w zewnętrznym kąciku oka, by teraz budować głębię i właśnie ten najciemniejszy punkt w zewnętrznym kąciku oka, jest Star Cobalt. Jest to przepiękny granat i biorę jak zwykle syntetyczny pędzel i wtłaczam.
I docieram granicę pędzelkiem M A C dwieście siedemnaście, jak również małym pędzelkiem daję ten sam kolor na dolną linię. Teraz muszę bardzo wyraźnie zbudować właśnie to odcięcie cut crease'owe i potrzebuję ciemnego brązu i mam tu Hot Chocolate. Przejdźmy teraz do kreski. Mam bardzo fajny produkt Make Up For Ever i jest to Aqua X L, jest to odcień M dwadzieścia sześć i jest takiego koloru i tym właśnie kolorem będę chciała zbudować kreskę, szczególnie jaśniejszą w zewnętrznym kąciku oka. E, mocno trzeba wstrząsnąć, by napigmentować ten eyeliner. Nie jest on aż taki rewelacyjny, bym powiedziała, ale kolor ma obłędny i tutaj kluczową rolę gra, więc zamykam się i przechodzę do malowania. Kreski mam gotowe i by rozświetlić odrobinę wewnętrzny kącik tutaj oka, e, muszę dodać opalizującego e, cienia i będzie to Make Up For Ever i jest to numerek referencyjny dziewięćdziesiąt dziewięć czterdzieści cztery i on opalizuje właśnie pod kątem zieleni i niebieskości. Biorę malutki pędzelek i daję właśnie szczególnie w wewnętrznym kąciku oka. Narysuję jeszcze cienką kreskę na górnej linii rzęs, by zaznaczyć ramę oka. Mam tutaj rewelacyjny eyeliner w pisaku z Maca. Nazywa się Brush Black.
Wytuszuję rzęsy, maskara M A C jest ta Upward Lash Upward Black. Na oczy przykleję taką nowość, jest to na razie prototyp i są to rzęsy na silikonowym pasku, bardzo bogate i będzie to linia Exclusive, którą zamierzamy wprowadzić, mam nadzieję, że już na początku sierpnia, do naszego sklepu Sminko. Kolejną rzeczą będzie e, użycie takich cekinów na paznokcie e, i przyklejenie w formie artystycznej. I mam tutaj takie e, dwie, pokażę Wam, bo tu światło będzie odbijać. Mam tutaj e, turkus, granat, złoto, który użyłam faktycznie w tym makijażu. Mm, I mam też turkus y, i róż i coś jeszcze. I chyba zieleń. I prezentuje się to w ten sposób. Jak widzicie, są takie różne kropeczki. Spokojnie kupicie je na Allegro, jeśli e, wpiszecie ozdoby do paznokci i znajdziecie je masę, masę pod tym kryptonimem. <laughs> Kryptonimem. Montaż jest bardzo prosty. Tak jak Wam podpowiada to fantazja. E, potrzebujemy kleju do rzęs, odrobinę rozprowadzić właśnie w taki sposób, potem wykałaczkę i bardzo ostrożnie uważajcie, żeby sobie nie wsadzić wykałaczki do oka. Montujecie cekinki na dolnej powiece. Makijaż oka jest gotowy. E, tak prezentuje się moja artystyczna <laughs> forma niebieskości. E, I teraz chciałabym wypróbować nowy produkt. Jest to, są to dwa produkty Milani. E, jest to rozświetlacz w płynie. Tutaj mamy Contour Stick. E, w też bardzo fajnym odcieniu, ale ja konturu już nie będę nakładać, ponieważ mam zrobiony. E, nałożę za to w formie kremowej najpierw e, rozświetlacz, a później naniosę Afterglow. Jest to zero jeden rozświetlacz. Biorę pędzelek z Maka i jest to sto trzydzieści trzy. I następnie daję na ten rozświetlacz, by uzyskać właśnie taki mocny efekt strobingu.
Niczym efekt lustra. Jest to makijaż artystyczny, dlatego pozwalam sobie zdecydowanie na dużo mocniejszy błysk niż na co dzień, chociaż nie wiem, czy na co dzień też bym się nie zdecydowała. Jako różu użyję też taka nowość u mnie, paletka Anastasia Beverly Hills i jest to Blush Trio i jest to Pink Passion. E, mam tutaj przepiękny odcień, ten na samej górze, który wpada tak pomiędzy właśnie przygaszonym różem a takim, bym powiedziała, koralem. Są one matowe i dam go oczywiście w bardzo małej ilości na policzki. W makijażu, który opublikowałam na Instagramie, miałam tylko i wyłącznie e, rozświetlacz na ustach. E, tak miałam po prostu wizję artystyczną. Natomiast dzisiaj mam ochotę wypróbować i mam tu też pomadkę z Milani i jest to A Mermaid e, Lip Cream trzydzieści osiem odcień, a nazwa Stunning. Bardzo taki nudowy brąz, a później na to jeszcze położę rozświetlacz, by rozświetlić. Muszę poczekać teraz, aż delikatnie przeschną moje usta i tak jak powiedziałam, naniosę na całość moich ust ten rozświetlacz Afterglow zero jeden Strobe Light. Tak prezentuje się gotowy makijaż. Jest to moja artystyczna wizja mm, takiego festiwalowego makijażu. E, uwielbiam czasami taką zabawę e, właśnie makijażem, gdzie mogę pobawić się różnymi technikami typu cut crease, dodać do tego kolor, pobawić się mocnymi pigmentacjami. E, zdecydowanie cienie w kremie Vivid Bright z N Y Xa. Kochani, bierzcie póki są, bo to jest po prostu kozak i rewelacja. E, widzicie sami, jaki dzięki nim można uzyskać pigment jako baza pod cienie, jako wszystko można używać naprawdę do makijaży artystycznych, do makijaży e, ślubnych są różne odcienie, uwierzcie mi, nie tylko takie <laughs> niebieskie, ale nawet w makijażu ślubnym też znajdę zastosowanie. Myślę, że znalazłabym zastosowanie, <laughs> żeby go użyć. Mam nadzieję, że podoba Wam się taki makijaż. Dzięki, że dzisiaj ze mną byliście i do następnego. Piszcie, czy chcecie więcej takich makijaży. <laughs> Trzymajcie się, hej!